Wszystko wskazuje na to, że uda się sukcesem zakończyć starania o to, żeby egzamin zarówno teoretyczny, jak i praktyczny na prawo jazdy można było zdawać w Świdnicy.
To się wiąże z nowelizacją prawa, które dopuszcza w miastach takich jak nasze, aby te ośrodki powstały. Oczywiście zależy to od uchwały Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Kiedy taka szansa się pojawiła, my tutaj we współpracy ze wszystkimi szkołami jazdy, które działają w Świdnicy, przeprowadziliśmy ankietę wśród potencjalnie zainteresowanych. Z niej wynika, że ilość uczestników tych egzaminów byłaby na tyle duża, że to ma po prostu takie realne podstawy finansowe. I w związku z tym w porozumieniu z kolei z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Wałbrzychu doszliśmy do przekonania, że można taki ośrodek w Świdnicy urządzić.
Została wybrana również lokalizacja. Egzaminy pisemne i biura filii Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego mieściłyby się na parterze remizy Ochotniczej Straży Pożarnej przy ulicy Głowackiego. Natomiast po drugiej stronie tej ulicy jest plac manewrowy, na którym ma być zdawany egzamin praktyczny.
Czekamy w tej chwili na uchwałę Sejmiku Wojewódzkiego. Zapewnienia mamy, że w najbliższym czasie ona zostanie podjęta. Chodzi o to po prostu, że takich miast jak my jeszcze są dwa na Dolnym Śląsku i chciałby samorząd wojewódzki jakby jedną uchwałą załatwić problem, a nie wszyscy są tak dobrze przygotowani w szczegółach jak my w Świdnicy. Jeśli taka uchwała zostanie podjęta, to my w krótkim czasie jesteśmy w stanie przygotować wszystko, tak żeby być może jeszcze w tym roku udało się te egzaminy ponownie w Świdnicy zdawać.
Planowane jest, aby egzaminy były zdawane 2 lub 3 razy w tygodniu, natomiast gdyby zapotrzebowanie było większe, WORD Wałbrzych deklaruje gotowość rozszerzenia tego zakresu.